Tuńczyk. To miało być pierwsze słowo, jakie powiem do tego nowego mikrofonu. Nieważne, jeżeli mam to już odhaczone, no to The Last of Us. Słuchajcie, dzisiaj, czyli w poniedziałek, zadebiutował trzeci już odcinek serialowego The Last of Us, czyli serialu, który jest adaptacją, no nie będę kłamał, jednej, jednej z mojej ulubionej gry, jednej z najważniejszej mojej, dla mnie gry. I <laughs> ojejku, ja naprawdę nie wiem, od czego zacząć na tym etapie, bo jestem tuż po obejrzeniu tego odcinka i ja powiem tak, na tym etapie ten odcinek, bo tak, oczywiście, że to jest najlepszy odcinek, utwierdził mnie tylko w przekonaniu, że The Last of Us to jest adaptacja idealna i uważam, że jest to podręcznikowy wręcz przykład, jak zrobić dobrą adaptację i to się nie tyczy tylko adaptacji gier, to się tyczy adaptacji w ogóle. Yy, uważam, że jest to ogromna siła tego serialu i naprawdę to, co się dzieje w tym trzecim odcinku, jest dla mnie absolutnym szczytem. To jest po prostu na-, chyba... Aż obawiam się, że to jest największy pik tego serialu i że jak gdyby lepiej nie będzie, aczkolwiek jak na razie mamy tendencję jednak y, rosnącą, więc wydaje mi się, że y, może jeszcze otrzymamy nawet lepszy odcinek. Dobrze, już tak kończąc ten wstęp, chciałbym jeszcze tylko powiedzieć o takich małych zasadach. Y, Tu teraz powiem bezspoilerowo o tym odcinku, yy, krótko i na to, to, yy, krótko właśnie i bezspoilerowo o tym odcinku. Yy, I o tym będzie pierwszy segment. Yy, Następnie spokojnie będziecie ostrzeżeni, będę już mówił spoilerowo i dlatego spokojnie, nie bójcie się, ja jak gdyby wam powiem, kiedy zacznie się ta część i pewnie na ekranie będzie wyświetlał się jakiś napis, dlatego nie dostaniecie jakimś spoilerem w twarz, więc nie musicie się martwić, ale też powiem, bo to o tym wydaje mi się trzeba powiedzieć, o zmianach, jakie zostały przeprowadzone w stosunku do gry, a są one naprawdę bardzo, bardzo duże. Dlatego nie przedłużając, przechodzimy do trzeciego odcinka The Last of Us. Uff. Yy, więc teraz yy, tak bezspoilerowo. Następnie właśnie powiem. To jest najlepszy odcinek tego serialu. Zdecydowanie to jest najlepszy odcinek tego serialu. Yy, przez to, jak bardzo on jest yy, nietypowy. Widzicie, yy, pierwszy odcinek był taki bardzo depresyjny. Yy, tam jak gdyby mieliśmy bardzo dużo tego tragizmu, tej dramaturgii. Drugi odcinek podobnie i w drugim odcinku też mieliśmy jednak dużo akcji, jakby nie patrzeć, mieliśmy tą ta całą akcję z klikerami. Oczywiście ta scena z drugiego odcinka w muzeum w Bostonie to jest oczywiście, że jeden do jednego odwzorowana z gry, to jest według mnie jeden z największych plusów. Mm.
I, i tak, i teraz właśnie mamy ten trzeci odcinek, który stanowi kompletną przeciwwagę. Yy, widzicie, cały właściwie odcinek skupia się na Billu i Franku. Yy, ten odc-, ten epizod trwa godzinę i piętnaście minut, o ile dobrze pamiętam, yy, więc to jest naprawdę stosunkowo długi metraż jak na, jak na serial. Yy, I to jest klimatycznie coś zupełnie innego. Widzicie, yy, <laughs> przez tą godzinkę czasu ekranowego dla Billa i Franka nie mamy jakiegoś tego depresyjnego postrzegania świata zainfekowanego i w ogóle yy, tego tragizmu. No, no, no nie. Dostajemy tutaj historię o dwóch ludziach, którzy w tak bardzo właśnie depresyjnym świecie, w tak bardzo nieprzyja- nieprzyjaznym świecie znaleźli miłość i znaleźli ukojenie. I, i to jest historia romantyczna Billa i Franka. Yy, to jest bardzo duże ustępstwo w stosunku do gry, o czym jeszcze powiem później. Teraz jak gdyby nie chcę wam spoilerować gry, broń Boże. Ale w grze wyglądało to zupełnie inaczej. Yy, I teraz wam tak powiem, że ym, w grze relacja Franka i Billa yy, praktycznie nie istniała. Dlatego weźcie pod uwagę, jak, jak ogromną odwagą wykazali się twórcy, tworząc ten trzeci odcinek. Ponieważ widzicie, poznajemy tutaj historię właśnie, jak Bill poznał Franka, jak się razem zestarzali po prostu. I jest to jak gdyby na przestrzeni dwudziestu lat, czyli tylu, ile trwa epidemia w, w serialu. Jest to rozpisane przecudownie. Nie mamy tutaj jakiejś zbędnej akcji, bo, bo po co ona miałaby być? Jak gdyby yy, ona jest tutaj zwyczajnie niepotrzebna. To nie jest tak, że mamy tutaj, wiecie, yy, ojejku, zombiaki i tak dalej, że wszędzie biegają yy, i, i Bill z Frankiem strzelają do nich i, i, i fajnie. No, no nie. Kompletnie tego tutaj nie ma i zamiast tego dostajemy właśnie po prostu historię miłości dwójki ludzi. <laughs> Jak gdyby teraz muszę koniecznie wyróżnić y, aktorów, no bo w Billa wciela się przegenialny Nick Offerman, y, a Franka Murray Bartlett. I przyznam szczerze, że Murraya Bartletta nie znam, więc możliwe, że kaleczę nazwisko. Ale i ci, ci dwaj panowie są tak idealni i stanowią taki świetny duet na ekranie. Od początku po prostu kupujemy ich relacje. I to jest według mnie najważniejsze. Y, I mamy tyle świetnych dialogów pomiędzy nimi. Yy, naprawdę, słuchajcie, scena yy, przy truskawkach. Jak gdyby będziecie oglądać, nie będę nic mówił, nie będę, nie spoileruję. Scena przy truskawkach. To jest takie cudo. Wszystkie sceny przy kolacji. Wow, ja jestem naprawdę pod ogromnym wrażeniem. Yy, ten serial jak gdyby zaskoczył mnie jeszcze bardziej. Yy, bo naprawdę nie spodziewałem się, że aż tak bardzo mm, twórcy, twórcy jak gdyby wyważą tą akcję, bo wydaje mi się, że to jest właśnie tutaj yy, najlepsze, yy, najlepsze sformułowanie. I oczywiście, broń Boże, to nie jest filler, jak gdyby yy, filler to przynajmniej według mnie jest taki po prostu odcinek totalnie zbędny, który nie dodaje absolutnie niczego do historii. Jeżeli wy macie też takie postrzeganie fillera, to wiedzcie, że trzeci odcinek The Last of Us kompletnie jest czymś innym, bo on jest szalenie istotny. Wbrew pozorom zmienia bardzo dużo w relacji Joela i Ellie, o czym powiem za chwilę. Więc słuchajcie, yy, kończąc tak, bo naprawdę o tym odcinku głupio się mówi bez spoilerów, przyznam się, bo yy, to nie jest tak, że jest zbyt... Tutaj, tutaj się nie dzieje zbyt wiele, wbrew pozorom, to jak gdyby przez cały odcinek obserwujemy po prostu życie dwójki ludzi, którzy odnaleźli miłość w tym świecie. I to jest przecudowne. I o tym, jak właśnie Bill musi się zmienić. Ale o tym powiem więcej w sekcji spoilerowej. Więc y, tak, to jest najlepszy odcinek The Last of Us. Y, czy serial y, będzie jeszcze jak gdyby na takim poziomie? Osiągnie coś takiego? Wydaje mi się, że tak. Y, wydaje mi się, ponieważ no jakby nie patrzeć, mamy jak dotąd tendencję rosnącą non-stop y, i jednak na tyle ufam twórcom, że wydaje mi się, że dadzą radę osiągnąć jeszcze coś yy, równie wybitnego, a nawet bardziej. Mam przynajmniej taką nadzieję. No więc słuchajcie, yy, kończymy na tym sekcję bezspoilerową i teraz wchodzimy w spoilery, więc jeżeli nie oglądaliście tego odcinka, no to ja już się z wami żegnam, dzięki wam za oglądanie. A jeżeli, ogląd- jeżeli nie oglądaliście tego odcinka, ale nie straszne są wam spoilery, to też sobie idźcie i nie oglądajcie tego materiału, bo sobie zepsujecie tylko zabawę, a tego nikt by nie chciał. Więc czujcie się ostrzeżeni. Przechodzimy już do sekcji spoilerowej. Yy, jak gdyby, jeżeli chodzi o taką fabułę tego odcinka, no to Tess no, została niestety, no, dokonała żywota w poprzednim odcinku. I teraz y, Joel i Ellie idą do Billa i Franka. I mamy świetne sceny pomiędzy nimi, bo jak gdyby ten segment, gdzie są, gdzie jest Joel i Ellie, oni właśnie podróżują, to trwa może z piętnaście minut, coś takiego, ale naprawdę ten ich segment jest fenomenalny. I mamy tam bardzo dobrze rozwinięty, uważam, charakter przede wszystkim Ellie. I jak gdyby już ta relacja Joel-Ellie zaczyna coraz bardziej jak gdyby być zauważalna i zaczyna się coraz bardziej rozwijać, co jest no absolutnie, absolutnie świetne. I naprawdę, jeżeli ktokolwiek miał jeszcze wątpliwości, że Bella Ramsey jest złą Ellie, bo nie wygląda tak jak Ashley Johnson, co jest w ogóle tak żałosne takie gadanie, no to niech obejrzy ten trzeci odcinek. Bo ponieważ tutaj Bella Ramsey jest Ellie. I ona pokazuje w tym odcinku, pomimo tego, że ma dosyć mało czasu ekranowego, zarówno ona jak i Pedro Pascal, no to Bella Ramsey pokazuje w tym odcinku, że może nie wygląda jak Ellie, ale ona ma duszę Ellie. To jest najważniejsze i potrafi jeden do jednego odwzorować zachowanie yy, tej growej Ellie. I prawdę mówiąc, Bella Ramsey lepiej pasuje do Ellie niż Pedro Pascal do Joela. Oczywiście nic nie, nie, nic nie ujmuje tej roli. Pedro Pascal jest wybitny, co też pokazuje później i dojdę do, jak gdyby do pewnej sceny z nim. No ale tak, mamy ten segment właśnie, gdzie oni sobie idą, to jest świetne. No ale nie to jest jak gdyby tym złotem tego odcinka i nie to jest tutaj najistotniejsze. Najistotniejsze jest Bill i Frank. Yy, widzicie, dostajemy retrospekcję dwa tysiące trzeci, mamy tego Billa i od razu powiem wam tak. Bo widziałem już w sieci internet, w sieci internet, internet, chciałem powiedzieć, w sieci internecie. <laughs> Widziałem już w sieci te wszystkie komentarze tych samców alfa, którzy mówią, że jak to Bill jest gejem, romantykiem, co? Ja mam takie... Jak gdyby, o, o co chodzi w ogóle? Przecież Nick Offerman jest dosłownie Billem z gry. Bill w grze był takim totalnym dupkiem. Yy, on był takim totalnie, jak gdyby, wiecie, yy, sfi- był sfiksowany na punkcie teorii spiskowej. No dobra, był foliarzem, no będę się, jak gdyby, nie, nie będę już tutaj się jakoś na tym rozwadniał. Chłop był foliarzem, no w ogóle yy, totalnym, nie? Jak gdyby, naprawdę. Yy, I, I tutaj mamy dokładnie to samo. Mamy pokazaną tą jego paranoję w, w tej pierwszej retrospekcji i kiedy w końcu przy, yy, przyjeżdża ta Fredra, yy, wywozi wszystkich lub yy, morduje w tej wiosce, gdzie on mieszka, i Bill nagle zostaje sam i wreszcie po prostu odżył i wreszcie może normalnie żyć po prostu bez tych nazistowskich, faszystowskich rządów i tak dalej, bez tego pięć G i tak, i, i wiecie, i tych innych złych rzeczy, i po prostu Bill może sobie żyć w spokoju. To jest świetne. I to jest dokładnie Bill z gry. No i w pewnym momencie, po bodajże czterech latach samotności, Bill spotyka Franka. Mm. I ich relacja momentalnie po prostu mnie kupuje. I ci dwaj panowie momentalnie mnie kupują. I, i od sceny przy fortepianie, gdzie, gdzie oboje grają piosenkę i, i, i pierwszy raz się całują i jak gdyby wtedy już zaczyna tak iskrzyć między nimi. Od tej sceny ja już wiedziałem, że ja ich kocham po prostu. I Nick Offerman, który jednak jest aktorem stricte komediowym, bądź to bądź jest jak gdyby z komedii naj, naj, najlepiej znany, Właśnie w scenie w, w, przy fortepianie tak pokazuje swój kunszt. To jest, jestem pod wrażeniem po prostu. Yy, I oczywiście to nie jest jedyna taka scena. Mamy, słuchajcie, tutaj przede wszystkim ten odcinek jest nastawiony na dialogi. I te dialogi są świetnie rozpisane. Widzicie, oni nie są, one nie są jakieś pretekstowe, one nie są jakieś przedramatyzowane. No nie. One są po prostu szczere i one są po prostu prawdziwe. I widzicie to, co jest najbardziej magiczne w tym odcinku, że dostaliśmy w historii o zombie, dostaliśmy ponad godzinę historii miłosnej. I jak gdyby cały ten odcinek ma taki naprawdę przepiękny wydźwięk, że dla, dla Billa i Franka nie jest ważne to, co tam się dzieje na powierzchni. Oni olewają tą swoją szansę na pójście do strefy kwarantanny, gdzie tam, wiecie, jednak jest, są lekarze, są, jest pożywienie i, wiecie, jakaś cywilizacja, bo oni mają to gdzieś, bo dla nich liczy się tylko to, że mają siebie nawzajem. I to jest po prostu magiczne. I to jest przepiękny wydźwięk tego odcinka. Dostajemy jeszcze w, w retrospekcji mm, moment, jak Bill z Frankiem poznali Joela i Tess. I tutaj mamy prze, przegenialną scenę, bardzo taką humorystyczną, która też świetnie pokazuje właśnie tą relację y, dwóch panów. No więc mamy tą scenę przy stole, jak y, sobie cała ta czwórka je i mamy właśnie y, tą Tess i tego Franka i tam się jak gdyby, wiesz, momentalnie zaprzyjaźniają, bo y, jakby nie patrzeć, oni są tymi bardziej towarzyskimi y, osobami przy, <laughs> przy, przy tym obiedzie. Y, I oni tam w pewnym momencie gdzieś idą. Oczywiście Bill cały czas siedzi z giwerą naładowaną tutaj z piw-pafem, wycelowanym w Joela. I cały czas tylko leży na stole. I tutaj tam Frank w pewnym momencie mówi, że spokojnie, on w ogóle jest schizofrenikiem, tam nie przejmuj, schizofrenikiem, paranoikiem, nie przejmujcie się, on już tak ma. A Bill tylko, nie jestem schizofrenikiem, paranoikiem. I to jest naprawdę zabawne i jak gdyby dużo jest takich scen. To są tak fenomenalne i właśnie pokazują przede wszystkim tą prawdziwość ich relacji. <laughs> I później właśnie mamy ten moment, kiedy Tess i Frank gdzieś tam idą i, i mamy Joela i Billa przy stole. No i oczywiście Bill z tym pistoletem cały czas do Joela. I Joel tylko mówi, że nie, słuchaj stary, spokojnie, rozumiem cię, mam tak samo. I już tam zaraz myślałem, że just Joel okaże się, że pod stołem gdzieś tego piw-pafa, ale no tak nie było. Ale właśnie mamy tą taką nić porozumienia pomiędzy Billem a, a Joelem, że właśnie oni to też są, są tego typu osobami, yy, paranoikami, no, no, no nie, nie da się co, nie ma, nie ma co ukrywać. Yy, I z innych takich fenomenalnych scen mamy mm, moment, kiedy Bill i Frank się kłócą I, i tam Frank mu mówi, że człowieku, mam już dość tego twojego foliarstwa, mam już dość tego, że po prostu pieprzysz jakieś te głupoty, że w ogóle tam rząd to naziści. A Bill wtedy mówi, no ale przecież to są naziści. A Frank taki, ale wtedy nie byli. Mamy bardzo właśnie dużo takich scen. To jest tak świetnie nienapisane. Ojejku, naprawdę. Albo te momenty, kiedy po prostu jedli razem kolację i, i kiedy ten Bill coraz bardziej zmieniał się. I, i z tego właśnie dupka, paranoika, schizofrenika coraz bardziej otwierał się na tę relację, coraz bardziej y, stawał się człowiekiem i, i coraz bardziej jak gdyby przestawał wstydzić się swoich uczuć. I kiedy widzimy, jak bardzo starał się właśnie dla tego Franka, jak mu ten obiad, jak mu te obiady robił i gotował i oni sobie jedli. To jest tak cudowne. Jak mamy w pewnym momencie scenę przy truskawkach. Jak y, Frank zasiał truskawki. I, i, i po prostu oni we dwóch wtedy tak, tak byli szczęśliwi. I, i Bill ze łzami w oczach tylko mówi I'm sorry. I, i, naprawdę ja nie umiem tego ująć w słowach, jaki ten odcinek był emocjonalny. Wow, naprawdę wow. Co ciekawe, w pewnym momencie, kiedy dostajemy już, no, przenosimy się do teraźniejszości, do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, no okazuje się, że Frank już jest, yy, no nie jest z nim najlepiej, Frank, Frank jest chory bardzo, porusza się na wózku inwalidzkim, jakieś prochy musi tam łykać yy, i ogólnie no nie jest z nim najlepiej, ledwie co sztućce trzyma w rękach. I mamy ten moment, kiedy w pewnym momencie Frank mówi Billowi, że, że on chce umrzeć. I prosi Billa, żeby ten dosypał mu do, do wina yy, tam jakieś tabletki usypiające, całą garść. Yy, I żeby po prostu Franek mógł, Franek, <laughs> żeby po prostu Frank mógł odejść w ramionach Billa, na własnych warunkach. Yy, I powiedział, że najpierw jednak chce spędzić ten ostatni dzień jak najlepiej tylko mogą. I dostajemy montaż cały, jak spędzają ten swój ostatni wspólny dzień. I, i, i biorą ślub. I, i to jest tak cholernie wzruszające. I, i, i idą do sklepów i, i jedzą tą ostatnią swoją kolację. I, i, i po czym Bill w końcu wsypuje mu tych tabletek do wina I w pewnym momencie Frank mówi, sobie też wsypałeś. A Bill mówi, że tak. I, i, i Bill wtedy tłumaczy, że, że on nie, on nie, nie chce zostać sam. Bo, bo, bo on już jest spełniony, że Frank to jego, to był jego celem życia. I, i że to wszystko, że Frank jest wszystkim, co Bill tak naprawdę ma. I że nie wyobraża sobie życia bez niego. I, i, i Bill mówi, że to, to nie ma być romantyczne samobójstwo. I po prostu mówi, I am old. I, i, i mu przyznaje przed Frankiem, że on, on już jest spełniony. On jest stary i, i przeżył to, co ma przeżyć. Że, że jest spełniony, że jest dumny z tego, jak wyglądało jego życie i jak wyglądało jego życie z Frankiem. I, i wtedy idą na górę i umierają w swoich objęciach, na własnych warunkach. I, i nie potrzebują do tego żadnych y, zombie, jakiegoś, jakichś bandytów, kanibali, czegokolwiek. Nie, nie. Umierają na własnych warunkach. W po cichu. I szczęśliwi. Spełnieni. I, i ja jestem pod wrażeniem, bo jak właśnie ten serial po, potrafi, yy, jak gdyby... Aż, aż sam się prawie wzruszyłem, jak gdyby mówiąc o tym. Jestem pod wrażeniem, jak bardzo ten serial potrafi być oszczędny w środkach. Ten odcinek przynajmniej. Yy, bo mamy właśnie... Nie potrzebujemy jakichś efektownych walk, akcji, czy jakichś podniosłych dialogów. No nie. To jest wszystko takie bardzo kameralne. I po prostu Bill mu mówi, że no, I am old. I po prostu umierają na własnych warunkach. A, a, a na koniec, kiedy już Joel i Ellie do, docierają do, do ich domu, oni już oczywiście nie żyją, Ellie znajduje list do, do Joela. I, I tam Bill pisze, że no wiesz, Joel, w, w sumie to nigdy cię nie lubiałem, ale tak jakby, no chyba jesteśmy przyjaciółmi, czy coś w tym guście. I, i Bill taką klasyczną, taką, yy, tak dogryzając, napisał Joelowi właśnie, że misją, misją takich właśnie ludzi jak Bill czy Joel jest opiekowanie się tymi, którzy nie mogą się opiekować sobą. Bill opiekował się Frankiem, a teraz Joel musi opiekować się Ellie. I oczywiście wtedy Bill pisał to w kontekście Tess, mm, ale mamy tą genialną scenę, która jest tak świetnie zagrana przez Pedro Pas- przez Pedro Pascala, który po prostu trzyma ten list i, i jak gdyby w pewnym momencie widzimy, jak tylko po jego oczach, jak już te trybiki w głowie mu się przesuwają i on wtedy, w pewnym momencie powstrzymuje się przed łzami, patrzy na Ellie I w pewnym momencie my już wiemy, że Joel zrobi wszystko, żeby Ellie była bezpieczna. To jest tak świetnie napisane i właśnie ponownie mamy tą subtelność, tą oszczędność w środkach. Nie, nie, potencjalnie nie potrzebuje jakichś podniosłych dialogów czy akcji, no, no nie. To jest, to jest świetne. Na zakończenie chciałbym powiedzieć, jak to wygląda w grze. Hmm. Widzicie, w grze Joel i Ellie przyjeżdżają do Billa. Bill jest cały i zdrowy i jest kompletnym, zgorzkniałym dupkiem foliarzem. Nie ma żadnego Franka i po prostu, no cóż, Ellie i, i Bill tam sobie nawzajem na siebie, no są dla siebie bardzo uprzejmi, że tak to nazwę. No i tam wiecie, są Bill popierdziela, wiadomo, normalnie za strzelbą, jak gdyby cały i zdrowy. I w pewnym momencie po prostu my jako gracz odkrywamy pewną, pewną chatkę w tym miasteczku i, i widzimy tam powieszonego Franka, który popełnił samobójstwo, ponieważ został yy, zainfekowany. I jak gdyby w grze Joel na dobrą sprawę, Joel nie wie w ogóle, kim jest Frank. Joel nie, nie zna Franka. Yy, I nie mamy niczego przedstawionego jak gdyby o, o Franku i Billu, nie mamy ich relacji. Jedynie Bill mówi, że no this is Frank and he was my partner. Jak gdyby to jest wszystko. Yy, więc miejcie na uwadze, jak, jak dobrze serial to zrobił ten wątek. I według mnie to jest ten moment, to jest ta chwila, yy, kiedy serial zrobił coś lepiej od materiału źródłowego.
Zapomniałem jeszcze powiedzieć o tym, jak, jak kulawo był ten wątek rozwiązany w grze. W grze to było coś takiego, że przy tym, przy tym trupie Franka, który popełnił samobójstwo, był, była wiadomość dla Billa i tam ogólnie Frank nawrzucał Billowi, jaki to był okropny i że w ogóle Frank wolałby umrzeć, niż spędzić z Billem choć jeszcze jeden dzień, bo miał, ma go tak bardzo dosyć. Więc zobaczcie też, jak bardzo w grze to zostało źle moim zdaniem przynajmniej potraktowane. Mm, a w serialu zostało tak, tak, tak dobrze przeprowadzone w ogóle. Yy, więc, więc tak, jestem naprawdę pod y, ogromnym wrażeniem, że właśnie w grze to było takie bardzo, no według mnie niefajne. Ja tego nie kupowałem, tego, że ten Frank tak bardzo nienawidził Billa. W sensie w tym liście tak, taki był wredny i taki złośliwy. No i w serialu zostało to naprawione zwyczajnie. Ale za to ten list, który Joel otrzymał od Billa, był właśnie utrzymany trochę w takim klimacie takiego złośliwego listu, jak Franek... Fran, czemu ja mówię Franek? Jak Frank zostawił Billowi w grze. Nieważne, chciałem tylko o tym szybko wspomnieć. Trzymajcie się, hej.